Cześć dziewczyny. Co będziecie zamawiać? Wybór jest oczywisty. Przygotuj nam pyszne hot dogi. Ależ proszę, robi się. Smacznego!
Come on!
Dzięki. To wszystko? Patrz, pożałował nam sosu. Będziemy musiały zdobyć go same. Oj, przypadkowo opuściłam tabliczkę. Nie szkodzi, podniosę. A w międzyczasie dodajmy do hot dogów pyszny sos. O wy złodziejki, nie wstyd wam? Zaraz was... No i co nam zrobisz? Pokażmy mu, kto jest silniejszy. Dobrze ci tak. To za twoją chciwość. Dostał za swoje. Tak? Najwyższy czas się przebrać. No to co, pobawimy się? Co z nim? Boję się klaunów. Nie ma czego się bać. Czeka was challenge. Tadam! Kate, ty pierwsza wybierasz guzik.
Come on!
Nawet nie wiem, co nacisnąć.
Okay.
Ten żółty wygląda niegroźnie. Sprawdźmy. Hurra, uwielbiam ciastka. Świetny wybór, Kate. Czeka na ciebie ogromne pudełko pysznych Oreo. Łapię szybko. Super! Nigdy wcześniej nie widziałam tyle Oreo. Co za uczta. Ekstra! To jest takie pyszne. Jestem zadowolona. Mogłabym jeść je bez końca. A to nie wszystko. Czym jest Oreo bez mleka? Mam dla ciebie całą szklankę. Ogromną szklankę. Za co? To niesprawiedliwe. Nie ma za co, Kate. To straszne. To mleko sprawiło, że moje ciastka zamieniły się w papkę. Ale nie szkodzi. Mogę z tego zrobić naprawdę dobre smoothie. Wypiję go za pomocą tej rurki. Koktajl wyszedł rewelacyjny. Dzięki! Jestem szczęśliwa. Nie podoba mi się to, to wcale nie było zabawne. Nieważne, Candy, twoja kolej.
Okay.
A ja wybieram zielony przycisk. No, co tam mamy? Hurra! Guma Hubba Bubba, uwielbiam ją. Wszyscy ją uwielbiają. Przygotuj się, bo właśnie teraz wsypię całą masę tych gum.
Ojej, ale super! Mogę z tego nadmuchać naprawdę dużego balona. I zaraz to udowodnię. Tylko najpierw muszę to wszystko przerzuć. No to zaczynam. Udało mi się. Wow, ten balon naprawdę jest ogromny. Przebicie go będzie niezłą zabawą. No dalej. Kurczę, przykleiłam się do ściany. Aj! Dlaczego musisz się tak ze mnie nabijać? Ups, chyba nacisnęłam kolejny przycisk. Tylko nie robaki! Błagam! Pomocy! Candy, niestety za późno, przed tobą cała masa tych pełzających słodziaków. No łapię szybko. A nie! One są wszędzie! Wpełzają mi do uszu. Jest mi niedobrze. Słabo mi. Co za tchórz, Kate! Znowu twoja kolej. Koktajl z mleka i Oreo był niesamowity. Zobaczymy, co tym razem wylosuję. No? Co? Nie lubię cytryn. W końcu będę miał trochę zabawy. Kate, specjalnie dla ciebie pokroję te cytryny na malutkie kawałki, żebyś mogła się cieszyć każdym plasterkiem. No to co? Jesteś gotowa? Jakich dużo! Jakie soczyste! W takim razie łapię szybko. O nie! Już jestem cała skwaszona. To wspaniale! Kurczę, muszę to zjeść? Fu! To obrzydliwe! Kate aż wykręciło! Więc Candy, twoja kolej na wciśnięcie przycisku. Tym razem powinno mi się udać. Miód! Ekstra! Zgadzam się, przecież jest taki lepki. Candy, będziesz zadowolona. Spróbujmy. Jak go dużo! Łap! Nie jest aż taki lepki. Jest pyszny. Jaki słodki. Ojej! Pyszności. Bardzo lubię miód. Co za uczta. Dzięki. Wiesz, kto ci kibicuje? Pszczoły. Ej, chodźcie tu. Mam dla was niespodziankę. Co? Dlaczego tu jest tyle pszczół? Ratunku! Co się z tobą dzieje?
Oh no!
Dzięki za pomoc.
Ciao.
Kate, znowu do ciebie idę.
Nigdy więcej cytryn.
Okay.
No, co tam mam? O nie, już te cytryny były lepsze. Szybko zmieniasz zdanie, a ja myślę, że to pokochasz. Pachnąca karma dla kotów. No to masz. Jak go dużo. Fu, to obrzydliwe. Jak koty w ogóle to jedzą? Nie chcę tego próbować. Co za ohyda. To obrzydliwe. Fuj. O, jaki fajny kotek. Zobacz, co mam. To wszystko dla ciebie. Spróbuj. Podoba ci się? A psik! Idę stąd, mam alergię na koty. Mam nadzieję, że za czerwonym przyciskiem jest coś smacznego. No. O nie, tylko nie kurze łapki.
Oh no!
Wreszcie, naprawdę zastanawiałem się, kto je dostanie. Candy, masz szczęście. No to łap, całe wiadro. To straszne. Wyglądają obrzydliwie. Nie wyobrażam sobie, że mam je jeść. Ojej, głupie łapki. Przypadkiem nacisnęłam przycisk i dostanę śmierdzący ser. Nie no, dziś zdecydowanie nie mam szczęścia. To na pewno. Candy, czeka na ciebie ogromny talerz tego smakołyku. Proszę. Smacznego. Za co jestem tak karana? To straszne. Wiem, mam pomysł. Okej. Muszę to zrobić. Co? Ona to naprawdę je? Najwyższy czas na... A masz! Co to? O nie! Nie czuję się najlepiej. A kurza łapka pomoże mi się stąd uwolnić. Właśnie tak. Kate, ciebie też nie zostawię. Wynośmy się stąd. Lecimy, pa! Subskrybuj kanał Hahanom, aby nie przegapić równie szalonych i ekscytujących challenge'y.